Wow, Sinatra. Sinatra. Wow, Sinatra. Sinatra. Wow, Sinatra. Sinatra.
To ja idę na pierwszy ogień. Które wydarzenie z życia klasy najbardziej zapadło pani w pamięć? Klasy 8B.
Ojejku, to jest trudne.
Bo u was zawsze coś się działo i mi tylko zapadło, znaczy w pamięć wasze poczucie humoru i to mi zostanie na zawsze.
Moje pytanie do pani to jest, czy był taki moment w klasie, który panią najbardziej zdenerwował?
Najbardziej denerwujące jest to, i takich momentów było wiele, jak na przykład tłumaczę jakieś zadanie, zaczynamy robić przykłady, a ktoś pyta się, która strona, to to jest takie najbardziej irytujące i denerwujące.
8B to.
To bardzo wyjątkowa, jedyna w swoim rodzaju klasa i drugiej takiej nie będzie.
Które wydarzenie z życia klasy zapadło Pani najbardziej w pamięci?
Nasza wspólna wigilia to było takie wydarzenie, które rzeczywiście zapadło mi bardzo mocno w pamięć. To, kiedy byliśmy razem, kiedy spędzaliśmy ten czas, składaliśmy sobie życzenia. I oczywiście nasza wycieczka, która poprzedzała to wydarzenie, wycieczka do Krakowa na jarmark bożonarodzeniowy, to również było takie wydarzenie, które rzeczywiście wspaniale wpisało nam się już ten klimat. No i nas tak mocno zintegrowało. Wtedy tak poczułam, że rzeczywiście jesteśmy jedną grupą, która idzie w jednym i takim mocnym, dobrym kierunku.
Co panią najbardziej zdenerwowało w naszej klasie? Bo czy było jakieś takie zdarzenie w ogóle?
Oj, takiego jednego zdarzenia to chyba nie było, ale rzeczywiście najbardziej denerwowało mnie, kiedy poddawaliście się bez walki. Kiedy dostawaliście na przykład arkusz egzaminacyjny i po godzinie już był koniec i nie chciało wam się pisać wypracowania albo rozwiązywać którychś zadań. To rzeczywiście mnie denerwowało, że nie było w was takiej motywacji, ale to były pierwsze nasze miesiące, później już było zdecydowanie lepiej, ta motywacja wzrastała.
Jak dokończyłaby Pani zdanie? 8B to.
8B to grupa wspaniałych, młodych i utalentowanych osób, które wiedzą, czego chcą w życiu i do tego dążą. Uśmiechnięci, zaradni i przede wszystkim przyjacielscy młodzi ludzie, na których zawsze mogłam liczyć i którzy zawsze dodawali mi energii, chociaż rzeczywiście czasem również, tak jak już powiedziałam wcześniej, testowali moją wytrzymałość i cierpliwość, ale nie żałuję żadnej chwili spędzonej właśnie z grupą tych wspaniałych osób.
Za czym będzie Pani najbardziej tęsknić, kiedy nas nie będzie w szkole?
Będę tęsknić przede wszystkim za atmosferą na lekcjach, za tą nieprzewidywalnością, która mnie spotykała, kiedy wchodziłam do sali 213, za taką elastycznością, której musiałam się nauczyć, bo pomimo, że ja miałam przygotowane coś, zawsze wydarzyła się jakaś sytuacja, którą trzeba było rozwiązać, albo ktoś powiedział jakiś żart, który mocno rozluźniał i trzeba było rzeczywiście inaczej te swoje plany ukierunkować, zmieniać. I przede wszystkim za każdym i każdą z Was, za uśmiechem, życzliwością, właśnie za tymi żartami i za tym wszystkim, co działo się właśnie w tych czterech ścianach sali 213. To jest klimat i sytuacje, których do końca życia nie zapomnę i kiedy Was już nie będzie w szkole, tak z rozrzewnieniem i może troszkę nawet ze wzruszeniem będę wspominać, jak do Was przychodziłam właśnie do sali i zawsze, zawsze działo się coś ciekawego i nigdy się nie nudziliśmy.
Jaka sytuacja panu zapadła najbardziej w pamięć?
Było kiedyś takie pytanie na lekcji informatyki odnośnie mojego zdjęcia na korytarzu, jak byłem w żółtej bluzie Nike'a. I Eliza nie spytała. Bardzo mnie ono zaskoczyło.
Czy był taki moment w klasie i jaki to był moment, który pana najbardziej zdenerwował?
Tak, był. To była sytuacja, kiedy Eliza z Mateuszem oddali mi tą samą pracę, twierdząc, że mają dwie różne prace. Także to był taki moment.
8B to?
Zdolne dzieci, choć czasem lenie.
Jaką sytuację w naszej klasie pani najbardziej zapamiętała?
Pozytywnie ogólnie całą klasę, natomiast jednej sytuacji nie jestem w stanie powiedzieć, bo było ich chyba z kilkadziesiąt. Chociażby Szymon Barczak sprzedający swoją niewinność, czy też Kuba przypominający sobie nagle w połowie lekcji coś takiego, że zwijał się ze śmiechu. Czy jakakolwiek sytuacja, którą ktoś powiedział, zabawna dla was i cała klasa w tym momencie wybuchała śmiechem, więc jednej takiej szczególnej nie jestem w stanie powiedzieć. Ogólnie wesoło było, zawsze.
Czy była taka sytuacja w naszej klasie, która panią najbardziej zdenerwowała?
Tak. To było bodajże na początku ósmej klasy, gdzie trochę poodpuszczaliście sobie przygotowywanie się do lekcji. Nie pamiętam dokładnie kiedy, ale chyba też takie lekkie kazanie wówczas mieliście wygłoszone przeze mnie. I szczerze mówiąc, to potem chyba mnie się nawet głupio zrobiło, że was tak ochrzaniłam, ale też zreflektowaliście się po tym i zupełnie inaczej już później te lekcje wyglądały.
8B to?
Szalona klasa.
Które wydarzenie z życia klasy zapadło Pani najbardziej w pamięci?
<laughs> Moi kochani, dużo takich wydarzeń, które bardzo dobrze wspominam, jeżeli chodzi o waszą klasę i nasze wspólne przeżycia. Chyba jednego trudno byłoby mi wymienić. Bardzo fajnie wspominam wszystkie wycieczki, które razem przeżyliśmy. I wiecie, jak sobie teraz myślę, to bardzo fajnie też wspominam, nie wiem, czy pamiętacie, bo to było parę lat temu, jak poszliśmy razem na kręgle. Było takie wydarzenie w waszej klasie i bardzo fajnie wspominam to wyjście. Wszystkie wycieczki, wszystkie wyjścia, a chyba tak najbardziej i najmocniej będę wspominała wszystkie rozmowy z wami w moim gabinecie, waszą szczerość i wasze zaufanie. To jest takie fajne wspomnienie, fajne wydarzenia.
Co panią najbardziej zdenerwowało w naszej klasie?
<laughs> A, Szymon, co za pytanie. <laughs> Moi kochani, jestem bardzo spokojna, <laughs> jak pamiętacie, i rzadko się denerwuję. Wiecie, ja chyba nie magazynuję takich wspomnień. Nie kojarzę takiej sytuacji, która by mnie jakoś tak strasznie zdenerwowała, żebym mogła sobie to przypomnieć. Nie pamiętam takiej chwili.
Jak dokończyłaby Pani zdanie 8b to?
8B. 8B to grupa młodych, wspaniałych ludzi, których w przyszłym roku na pewno będzie mi bardzo brakować.
Jakie wydarzenie z życia klasy zapadło Pani najbardziej w pamięci?
Cytat jednego z ucznia. Nie chce mi się już pisać, bo mnie boli ręka. Tak, boli mnie ręka. Za dużo liczenia. Potem referat zrobiony, piszemy, odpowiadamy jednym lub słowem lub zdaniem. To mi najbardziej utkwiło przy zdalnym nauczaniu.
Czy był taki moment w klasie, który panią najbardziej zdenerwował?
Był taki moment, gdzie gniazdko prądu elektrycznego się zepsuło samo, tak, i żeby nie dotykać. A wiedziałam, na czym rzecz polega.
8b to.
Klasa fajna, z dowcipami, machająca mi ręką, gdy szłam do domu z okien. Tyle.
Czy była sytuacja, która zapadła
Tych sytuacji z pewnością, jeżeli związanych z waszą klasą, było bardzo wiele. Jak zwykle każda klasa ma swój jakiś urok, jakąś swoją specyfikę, wasza również. I ta sytuacja, która mi bardzo mocno utkwiła w pamięci, to to, jak zawsze byliście otwarci jako zespół do włączania w swoją grupę nowych uczniów. Jestem bardzo, bardzo pozytywnie pod tym względem oceniam wasze postawy, bo przecież rdzeń, czyli ta podstawa, która zaczęła klasę pierwszą parę dobrych lat temu, mocno się zmieniła. Dużo osób dochodziło do was i powiem szczerze, zawsze byłam w miarę spokojna, że ta osoba w tej klasie się odnajdzie dość dobrze. I to jest coś, co naprawdę bardzo wysoko cenię i bardzo mi utkwiło w pamięci, że wiem, że to jest grupa osób, która jest otwarta na nowe wyzwania i to mi bardzo się podoba we was. Także to ogromnie cenię.
Czy była taka sytuacja w naszej klasie, która panią najbardziej zdenerwowała?
A i było parę takich sytuacji, kiedy mi było bardzo przykro, że pewne zasady, które wypracowaliśmy, które były do zrealizowania, no, przekraczaliście. A powiem wam szczerze, że coś, co mnie bardzo zdenerwowało, to na naszej lekcji plastyki, bo z wami miałam plastykę czy muzykę? Z wami miałam chyba
Muzykę pani miała z nami.
muzykę. Z wami miałam muzykę teraz przez te 2 lata, przepraszam bardzo, na tej lekcji, kiedy zobaczyłam, że te ławki zaczynają tak strasznie huśtać się i że nie zwróciliście na to uwagę. To mnie naprawdę zdenerwowało i to, że czasami no, za mało wzajemnie na siebie wpływaliście, żeby jednak zauważać pewne rzeczy, ale to taka z takich, myślę, że właśnie po prostu bardziej śmiesznych rzeczy, że jak coś było zniszczone, to nie zareagowaliście tak wtedy jeszcze po gospodarsku, żeby to zgłosić, że na przykład blat jest oddzielnie, a to stwarza niebezpieczeństwa, które później mogą być bardzo, bardzo trudne do załatwienia, bo gdyby to ktoś sobie zrobił krzywdę na takim blacie, to by nie było sympatycznie, więc to na pewno mnie zdenerwowało. No nie wspomnę o innych takich wydarzeniach, które dzisiaj na koniec chyba już nie będę starała się jak najszybciej zapomnieć.
8B to.
8B. To grupa bardzo fajnych uczniów, którzy w momencie, kiedy trzeba pokazać, że są odpowiedzialną grupą, potrafią to zrobić. W momencie, kiedy pojawiały się sytuacje trudne, to uczniowie z tej klasy umieli czasami przyznać się do błędu, umieli przeprosić. I ważne, że ósma klasa, 8B to klasa, która jestem przekonana, że jak pójdzie w przyszłym roku już do innej szkoły, to wyniesie ze sobą wiedzę, wyniesie ze sobą kontakty między wami, które będą na długo, długo w waszych sercach i mam nadzieję, że pewne wartości, które wyniesiecie, będą na zawsze w waszych sercach pozostawać. Także to myślę, że jesteście naprawdę bardzo, bardzo fajną, można by powiedzieć z pozoru spokojną klasą, ale pełną różnych, przeróżnych, wspaniałych osób, które tworzą ten bardzo, bardzo miły zespół.
Wow, Sinatra, Sinatra. Wow, Sinatra, Sinatra.
Wow, Sinatra. Sinatra.